Witam wszystkich w niedzielnych wiadomościach i jak już widzicie z miniaturki, dzisiaj gość, z którym powiązana jest zabawa. Moi drodzy, konkurs zmienia formułę, będzie rozstrzygany ekspresowo i możecie spodziewać się, że pojawi się w niektórych nagraniach na kanale OnTable, a zatem zapraszam serdecznie wszystkich subskrybentów do wspólnej zabawy i wygrywania kolejnych gier planszowych od G dwa A. Ci z Was, drodzy widzowie, którzy subskrybują już kanał, bardzo Was serdecznie proszę, wróćcie do ustawień i kliknijcie dzwonek, bo krótko mówiąc, bez niego Wasza subskrypcja nie do końca działa. Jakie jest Wasze zadanie dzisiaj? A to już Was odeślę do opisu poniżej. Bawcie się dobrze i miłego oglądania. Właśnie rozpoczęła się przedsprzedaż najnowszego, a zarazem drugiego dodatku do gry This War of Mine, oczywiście od wydawnictwa Galakta. Ten survivalowy tytuł, w którym mamy przetrwać w realiach wojennych, ma pojawić się czternastego maja na sklepowych półkach, a zatem jeśli chcecie powiększyć swoją kolekcję o dodatek, to już niebawem będzie to możliwe. To nie koniec dobrych wiadomości od krakowskiego wydawnictwa Galakta, bowiem jeszcze w maju na sklepowych półkach znajdziecie Imperium Władzy, czyli rozszerzenie do gry Star Wars Rebelia. A o Star Wars Rebelii mówiłam w mojej liście gier dwuosobowych, jaka niedawno pojawiła się na kanale. Kto z Was nie widział, serdecznie odsyłam i zapraszam również na stronę Galakty, a także do sklepów, gdzie znajdziecie już niebawem Imperium Władzy. Przez długi czas to rozszerzenie było nieosiągalne i nawet pojawiały się spekulacje, czy kiedykolwiek doczekamy się do druku. Otóż w tym miesiącu panowie Śródziemia nadciągają, a zatem wszyscy, którzy chcieliby rozszerzyć swoją kolekcję podstawowej gry Wojna o Pierścień, będą mieli taką możliwość w maju. Kto z Was pamięta pojedynek między twórcami karcianej gry Ostium, jaki odbył się na kanale OnTable? Jeśli nie widzieliście, zostawiam Wam linka poniżej do tego nagrania. O Ostium wspominam, ponieważ wydawnictwo Lacerta zdecydowało się wydać tę grę na naszym polskim planszowym rynku, a więc niebawem Ostium może zagościć również na Waszych stołach. Tym razem nie pociągami, a wozami z siedemnastego wieku będziecie mogli podróżować po Amsterdamie. Wydawnictwo Rebel zapowiada polską edycję gry od wydawcy Days of Wonders, czyli Ticket to Ride Amsterdam. Z linka, jaki zostawiłam Wam w opisie, możecie pobrać polską instrukcję. Sama gra w Europie ma pojawić się w okolicach lipca, a Rebel zapowiada polską edycję na jesień tego roku. Praski przylądek Regni oto nowa gra autora Podwodnych Miast czy gry Pulsar dwa tysiące osiemset czterdzieści dziewięć, czyli Wladimira Suchego. W tej grze będziecie mieli możliwość inwestować w nieruchomości w czeskiej Pradze. Czy uda Wam się zbudować most Karola, a może katedrę Świętego Wita? Aby zdobyć dużo punktów zwycięstwa, warto budować obywatelskie projekty. Gra ma pojawić się z końcem tego roku nakładem wydawnictwa Delicious Games. W przyszłym tygodniu ma rozpocząć się produkcja polskiej edycji gry Paryż, która ma ukazać się nakładem wydawnictwa Czacha Games w sierpniu tego roku, a około dwudziestego maja możecie spodziewać się rozpoczęcia przedsprzedaży na tę właśnie planszówkę.
Pandemic Hot Zone North America, czyli szybka gra stworzona na bazie pandemii, ma być krótszą i bardziej mobilną wersją Pandemika. W tej grze będziecie podróżować od miasta do miasta w Ameryce Północnej, starając się wyleczyć lokalną populację i znaleźć lekarstwo na epidemię. Czy zdołacie to zrobić, zanim będzie za późno? Możecie przekonać się, nabywając tę grę w ramach trwającej przedsprzedaży. Sam tytuł ma pojawić się z końcem czerwca. W ramach trwającej przedsprzedaży, do której linka zostawiam Wam w opisie poniżej, możecie już zamówić grę Riders of Scythia, czyli worker placement dla od jednego do czterech graczy. Zwycięża ten gracz, który zdobędzie jak najwięcej punktów zwycięstwa, a te zdobywa się poprzez napadanie na osady, plądrowanie i wykonywanie różnych zadań. A zatem zbierzcie zespół, wyszkolcie zwierzęta i zgromadźcie zapasy. Sama gra ma pojawić się jesienią, a jak już wspomniałam, przedsprzedaż ruszyła. Dinosaur nineteen forty-four to gra zapowiedziana przez wydawnictwo Petersen Games, w której podczas drugiej wojny światowej na wyspie zamieszkałej przez te prehistoryczne gady amerykańscy żołnierze Marines próbują przetrwać. Patrząc na dorobek tego wydawcy, możecie spodziewać się niebawem kickstarterowej kampanii tego właśnie tytułu. Clank Adventuring Party od Renegade Games Studio to rozszerzenie, które wniesie nie tylko więcej treści do bazowej gry, ale dzięki któremu powiększy się liczba graczy do sześciu. Ponadto każdy gracz zyska odrębną osobowość, unikatowe i specjalne umiejętności, dzięki którym rozgrywka stanie się bardziej asymetryczna. Wytwórnię The Op pewnie już kojarzycie z różnych połączeń, jak chociażby Warhammer z ryzykiem. Tym razem połączono Talizmana Star Wars, a więc wersja Talizman Star Wars, w której będziecie mogli pokonać cesarza Palpatine, dostępna będzie właśnie nakładem wydawnictwa The Op. W najbliższą środę, czyli trzynastego maja, na Kickstarterze rozpocznie się kampania gry Shield. Cała sytuacja toczy się w niezbyt odległej przyszłości, w której to Ziemia z Królestwa Człowieka stała się miejscem panowania cieni. Został ostatni bastion, cytadela, która stała się miejscem schronienia dla resztek ludzkości. Stamtąd właśnie ludzie wyruszą w tę mroczną, tajemniczą krainę cieni w poszukiwaniu zasobów. Kogo zainteresował ten tytuł, odsyłam do środowej kampanii. O tej kampanii mówiłam Wam już kilka odcinków temu w Board News, ale dzisiaj w ramach przypomnienia, ponieważ ta zbiórka startuje w najbliższy wtorek dwunastego maja na Kickstarterze, w ramach wsparcia będziecie mogli nabyć dwie wersje, żółtą i zieloną gry Kolejowy Szlak Challenge, czyli wyzwanie. Czy możemy spodziewać się, że wyzwanie pojawi się również w polskiej edycji? Myślę, że o to powinniśmy zapytać Fox Games, które wydało wcześniejsze wersje tych właśnie wykreślanek.
Cześć, z tej strony Ania Kicman z Fox Games, specjalnie dla On Table. E, odpowiem Wam na pięć pytań od Asi. E, twoja pierwsza gra, gra planszowa i od kiedy grasz? Mm, był to Munchkin, było to siedem lat temu, e, a z grą zapoznała mnie moja najlepsza przyjaciółka Ola, która pracuje obecnie w naszej księgarni. I było to, kiedy wracałyśmy z Pyrkonu. Ja pojechałam tam, żeby chodzić na prelekcję, ona pojechała, żeby poznać planszówki i przy okazji wkręcić mnie w to hobby. Ile gier masz w swojej kolekcji? Jest to około trzysta gier i cały czas ta kolekcja się powiększa. E, najlepsza gra Twoim zdaniem i dlaczego? Są to dwie, a właściwie trzy gry. Nie potrafiłabym wybrać jednej. E, Concordia jest to gra absolutnie fantastyczna. Uwielbiam ją ze względu na możliwości, które daje i na to, że ma różne mapy, które można dokupywać i, i dodatek, który absolutnie uwielbiam. Są to również Zamki Burgundii. W tę grę zagram zawsze, wszędzie, z kimkolwiek, a jeżeli to w ogóle będą drużynowe Zamki Burgundii, to ja jestem kupiona. Absolutnie. Najlepsza gra świata. I ostatnio gra, którą pokochałam, którą wydajemy w Fox Games, to Nowy Wspaniały Świat. Oszalałam na jej punkcie. Praktycznie <laughs> tylko w ten tytuł gram, odkąd dostałam swoją kopię. E, twoje ulubione hobby poza, poza planszówkami? Mm, uwielbiam czytać książki popularno-naukowe. E, właściwie to nie potrafię wybrać jednego hobby, bo jest ich mnóstwo. Ja po prostu cały czas lubię robić i lubię robić coś nowego. E, kocham także muzykę. Mm, jeszcze przed kwarantanną chodziłam na Silent Disco, na całą masę koncertów. E, muzykę filmową, elektroniczną, rock. Mm, staram się, zaczynam grać na basie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. E, oprócz tego jestem maniakalną fanką quizów e, i pub quiz to jest coś, co absolutnie uwielbiam. E, a także interesuję się fotografią kulinarną. E, kiedyś także e, był to mój zawód, ale zmieniłam go ze względu na planszówki. E, I z kim najchętniej zagrałabym w planszówkę? E, I nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, e, aczkolwiek e, chciałabym, żeby był to ktoś zabawny, żeby to była jakaś imprezówka. I może wybrałabym na przykład chłopaków z Make Life Harder, albo ko- ko- kogoś, kto prowadzi fanpage e, Tygodnika Nie, bo wydaje się być po prostu zabawną osobą. <laughs> Dzięki.
Point Salad to nowa gra karciana od wydawnictwa Bard dla osób od ósmego roku życia, w której będziemy tworzyć naszą sałatkę punktową wręcz dosłownie, ponieważ tutaj będziemy tworzyć sobie sałatkę z warzyw. Czyli będziemy albo dobierać dwie karty warzyw w swoim ruchu z targu warzyw, czyli z kart, które będą dostępne na stole, albo ze stosu kart punktacji będziemy dobierać jedną kartę. Będziemy tym wszystkim sobie tak zarządzać, żeby na koniec gry zdobyć jak najwięcej punktów, czyli zdobyć jak najwięcej takich kart celów, które będziemy w stanie właśnie sobie spełnić, dobierając odpowiednio karty warzyw. No i oczywiście wygra osoba, która będzie tym warzywnym mistrzem i zdobędzie najwięcej punktów na koniec gry. Munchkin Gloom to tragikomiczna gra karciana dla osób od trzynastego roku życia, w której mamy nieco przewrotny cel, ponieważ tutaj będzie chodziło o to, aby jak najbardziej unieszczęśliwić członków naszej własnej drużyny, a rozweselać członków drużyn innych graczy. Bo tutaj wygra ta drużyna, która na koniec gry będzie najbardziej nieszczęśliwa, czyli będzie miała najmniej punktów samooceny. W tej grze koniec gry nastąpi, jeśli jedna z drużyn umrze, czyli wszyscy jej członkowie zostaną uśmierceni. Tak więc, jeżeli lubicie czarny humor, to z pewnością znajdziecie tutaj coś dla siebie, a gra też ma zabawne akcenty i jest wykonana na takich półprzezroczystych kartach, dzięki czemu tak zwane karty modyfikacji będziemy mogli nakładać na karty naszych bohaterów i będą się wtedy działy nowe rzeczy, na przykład zaistnieje jakiś nowy efekt w grze, albo właśnie będziemy zmieniać samoocenę naszemu bohaterowi. Transeuropa to interesująca gra rodzinna dla graczy od ósmego roku życia, w której naszym celem będzie to, aby stać się szefem kolei. Aby to osiągnąć, będziemy zdobywać punkty awansu za takie rzeczy, jak na przykład zwyciężenie w danej rundzie. Aby zwyciężyć w danej rundzie, będziemy musieli spośród pięciu miast wylosowanych na naszych kartach, i które nie, których nie będziemy pokazywać innym graczom, będziemy tworzyć nieprzerwany ciąg kolejowy, który będzie się też łączył z pionkiem, który umieścimy sobie w odpowiednim miejscu na planszy. W, więc w takiej sytuacji będziemy wygrywać daną rundę, inni gracze będą podliczać punkty, a całą grę wygra osoba, która w pewnym momencie gry będzie miała minimum trzynaście punktów. Jeżeli będziemy chcieli też sobie urozmaicić rozgrywkę, będziemy mogli grać na drugiej stronie planszy, gdzie będziemy mieć mapę Ameryki, więc będą tam trochę inne miasta. Tak więc będziemy mogli sobie tak grę troszeczkę odświeżyć, wtedy zawsze będzie to coś nowego. I też dodać karty specjalne, które będą nam urozmaicały zasady, trochę je zmieniały podczas każdej rundy. No i czasami będzie to ułatwienie, czasami utrudnienie, na pewno będzie to większym wyzwaniem.
Hej, Kuba z tej strony i w tym tygodniu kickstarterowe kampanie zaczniemy sobie od gry Resident Evil trzy, która przeniesie nas w realia tego filmowego Resident Evil trzy z końcówki lat dziewięćdziesiątych. Gracze będą wcielali się oczywiście w policjantów, tych bohaterów, którzy będą przemierzali zdominowane przez zombiaki miasto. Na naszej drodze stanie masa zombiaków, z którymi będziemy musieli walczyć, jednak jak podkreślają twórcy, nie jest ta, ta walka z zombiakami nie jest kluczem do tego zwycięstwa w grze. Będziemy musieli bowiem przeszukiwać różne lokacje, szukać pewnych rozwiązań do zagadek, szukać pewnych przedmiotów, które otworzą nam możliwości eksploracji kolejnych lokacji.
Jednak musimy pamiętać, że zbyt długo nie możemy przebywać w mieście, gdyż wtedy poziom naszego zagrożenia rośnie, a tym samym rośnie prawdopodobieństwo pojawienia się straszliwego Nemezis. W trakcie kampanii macie dostępnych trochę Kickstarter ekskluzywów, więc warto sobie zerknąć na stronę kampanii, która trwa do trzynastego maja, a więc macie jeszcze kilka dni, żeby ewentualnie zainteresować się, czy wesprzeć ten tytuł dla fanów zombie. Dla fanów wyścigów Kickstarter ma do zaoferowania grę Steampunk Rally Fusion, czyli de facto drugą odsłonę gry Odlotowy Wyścig. Ta druga część odlotowego wyścigu ma dla nas do, do zaoferowania w stu procentach nowy content. Mamy nowych bohaterów, nowe ulepszenia do naszych statków, nowe plansze, a także kilka nowych elementów mechanicznych. Oczywiście w trakcie rozgrywki poprzez mechanikę draftu będziemy pozyskiwali kolejne elementy, które będziemy mogli dołączać do naszej maszyny wyścigowej i które zapewnią nam dodatkowe bonusy w tym wyścigu. I musimy jednak uważać na obrażenia, które możemy otrzymać, gdyż w ich wyniku te pewne elementy mogą po prostu nam odpaść i tym samym stracimy nasze dodatkowe możliwości. Tak jak powiedziałem, kolejne elementy statków będziemy pozyskiwali poprzez draft, jednak w grze nie zabraknie również kości. To, co mechanicznie również w grze Steampunk Rally Fusion znajdziemy, to jest ulepszenie naszych elementów poprzez koła, poprzez zębatki, które zapewnią nam tym samym pewne, można powiedzieć, pasywne bonusy. Natomiast tej nowej części Fusion znajdziemy również karty obcych, karty ulepszeń obcych, które będą potężnymi kartami zapewniającymi nam bardzo silne bonusy dla naszych statków. Te karty będą zasilane zupełnie nowymi kostkami. Kostkami nadal K sześć, jednak będą to kostki nieco większe i kostki, na których maksymalny wynik to aż dziewięć. Myślę, że Steampunk Rally warto się zainteresować, jeżeli lubicie wyścigowe klimaty. W ramach mojego przypomnienia chciałbym Wam przypomnieć, że do jutra, czyli do jedenastego maja możecie wspierać grę Hunters, czyli Łowcy, która aktualnie jest dostępna na Kickstarterze w drugiej edycji. Natomiast, jak napisał sam autor już w internecie, tytuł ten ma być dostępny na polskiej wspieraczce pod koniec wakacji akademickich. W dzisiejszej grze tygodnia chciałbym Wam opowiedzieć o grze Eminent Domain od wydawnictwa Balder, czyli o grze o kolonizowaniu galaktycznych planet. Eminent Domain to deck builder, który rozgrywamy w około godzinę. Jest to deck builder, w którym każdy z graczy ma na początku pewien swój deck startowy, w którym znajdzie różnego rodzaju karty, a cała jakby rozgrywka jest toczona wokół tych kart na środku stołu, pięciu rodzajów kart. Na początku każdy z graczy będzie mógł zagrać jedną kartę z ręki jako akcję, jednak później każdy z graczy w swojej turze będzie musiał wykonać misję z danej karty na środku stołu. Co to oznacza?
Bierzemy taką kartę, wykładamy z środka stołu, wykładamy ją przed siebie, zagrywamy ją misję i po wykonaniu tej misji, czyli po naszej turze, będzie ona trafiała do naszego deku. W ten sposób taki deck będziemy sobie rozbudowywali o kolejne akcje. Tak jak powiedziałem, w grze mamy pięć rodzajów kart, które znajdziemy na środku stołu. Po pierwsze mamy zwiat, czyli karty zielone, które pozwolą nam wyszukiwać planety w kosmosie. Dzięki temu będziemy mogli wyszukiwać te planety, które bardziej nas interesują i dzięki temu też łatwiej je zasiedlać. W jaki sposób je zasiedlamy? No mamy na to dwa sposoby. Po pierwsze mamy karty walki, czyli karty, które wzmacniają naszą siłę militarną, dodając nam kolejne statki. Są to karty czerwone i dzięki nim planety możemy podbijać w ten sposób agresywny. Jednak z drugiej strony mamy karty pomarańczowe, czyli karty kolonizacji, które po uzbieraniu odpowiedniej ich ilości pod naszą kartą planety dają nam możliwość jej skolonizowania w sposób pokojowy. Na takiej skolonizowanej planecie, czy na niektórych z nich, będziemy mogli wykonywać produkcję oraz handel. Tej akcji odpowiada karta żółto-fioletowa, dzięki której będziemy mogli wyprodukować jakiś surowiec na planecie, a później go sprzedać za punkt zwycięstwa. Na samym końcu mamy również kartę badania, którą będziemy wykorzystywali w nieco późniejszych fazach gry do tego, aby uszczuplać nasz deck o niepotrzebne karty em, lub abyśmy mogli pozyskiwać kolejne ulepszenia technologiczne, które faktycznie będą dawały nam dość takie mocne wzmocnienie, mocnego boosta em, w naszym wyścigu. Nie przedłużając już dalej, jeżeli chodzi o zasady gry i samą rozgrywkę, jak podobało mi się Eminent Domain. No więc jeżeli chodzi o same plusy gry, to moim zdaniem faktycznie czujemy tutaj ten wyścig, te kolonialne zmagania, aby jak najwięcej tych planet zasiedlić, aby jak najszybciej to zrobić, aby zdobyć po prostu jak największą potęgę i zdobyć jak najwięcej punktów de facto. Drugim tym plusem jest to, że mamy ten czas rozgrywki, który jest, oscyluje w okolicach godziny. Jeżeli jesteśmy bardziej już zaawansowani w Eminent Domain, to możemy zejść nawet do czterdziestu pięciu minut. Jest to taki czas, w którym wydaje mi się, że ta gra się po prostu nie nudzi. Siedzimy, gramy, czujemy ten wyścig i po prostu przez cały czas widzimy, jak tam uszczuplają się te deki zapewniające nam punkty akcji i czujemy, że faktycznie zaraz może być koniec gry. Liczymy punkty, ile ma nasz przeciwnik, jeden, drugi, trzeci i patrzymy, czy faktycznie opłaca nam się być może bardzo szybko skończyć grę, czy może chcemy w jakiś sposób ją przeciągać. Jednak uważam też, że ta mniejsza liczba elementów losowych, czyli tych różnych kart, zróżnicowania kart, sprawia, że gra jest nieco ograniczona pod kątem regrywalności. Oczywiście regrywalność nie jest tutaj zerowa, nie zrozumcie mnie źle, ale na przykład w takim Hero Realms czy Star Realms po rozegraniu dziesiątek, naprawdę dziesiątek rozgrywek, gra nadal oferuje coś nowego. Tutaj wydaje mi się, że po około dwudziestu, być może troszkę więcej rozgrywkach te karty mogą być już trochę takie nudne, będziemy chcieli dokupić sobie jakiś dodatek. Także takie są moje wrażenia z Eminent Domain. Gra ma swoje plusy, ma swoje pewne minusy, jednak ja powiem szczerze, że zanim grę ogram te kilkadziesiąt razy, to trochę czasu minie, więc dla mnie ten aspekt regrywalnościowy nie jest aż takim e, problemem.
W związku z tym gra na pewno co jakiś czas będzie trafiała u nas na stół i będzie grana. Napiszcie w komentarzach, co wy sądzicie o Eminent Domain, czy mieliście szansę zagrać i jak wam się gra podoba.
Cześć, z tej strony Janek i zapraszam Was na kolejną część cyklu poświęconym grom z Tabletop Simulatora. Pierwszą grą, o której chciałem Wam opowiedzieć, jest Horrified. Horrified to gra kooperacyjna, w której będziecie takimi badaczami, którzy próbują po, po, powstrzymać potwory rodem z horrorów. Do powstrzymania mamy Frankensteina, niewidzialnego człowieka, faraona i różnych, różnych innych. W swojej rundzie gracz wykonuje jedną z trzech akcji lub więcej, jeżeli ma odpowiednią postać do tego zebraną, żeby zebrać przedmioty i każdy potwór ma inną, każdy ma, potwór ma inne potrzeby, żeby go pokonać. Jednego trzeba załatwić jakimiś puzzlami, drugiego trzeba pozbierać określone przedmioty. No i w zależności od tego, jaki poziom trudności ustawimy sobie, tyle tych potworów trzeba będzie na planszy sprzątnąć. Bardzo dobra gra do zagrania na Tabletop Simulatorze, Tabletop Simulatorze, także polecam. Natomiast drugą grą, o której chciałem Wam opowiedzieć, jest Watergate. Watergate dostało niedawno e, nagrodę Golden Geeka dla najlepszej gry dwuosobowej. Opowiada ona o konflikcie, aferze Watergate, która odbywa się w Stanach. Jedna strona jest dziennikarzami, którzy będą próbowali połączyć e, Nixona z dwoma informatorami, natomiast druga strona jest stroną rządzącą. Będzie próbowała przetrwać jak najdłużej i poblokować te drogi na planszy przeciwni- e, przeciwnikom Nixona, czyli dziennikarzom. Bardzo dobra gra, e, bardzo różne i takie ekstremalne akcje są na kartach, dzięki czemu będziemy mogli sobie no, podkładać dosyć mocne świnie. Także jak myślimy, że już wygraliśmy, to jedna karta może czasami zmienić całą rozgrywkę, kiedy ją dobrze zagramy. Bardzo dobra gra dwuosobowa, tak jak mówiłem, nagrodzona na Golden Geekiem w tym roku za najlepszą grę dwuosobową. Także polecam, do zobaczenia za tydzień.
Moi drodzy, od nas to wszystko. Mam nadzieję, że udało nam się przekazać Wam dużo informacji i równie dużo pozytywnej energii, która ma starczyć na cały nadchodzący tydzień, bo widzimy się w następną niedzielę, prawda? Do zobaczenia. Cześć.